Zima w Bostonie przyniosła wczesne ciemności. Caroline Montgomery przeglądała ostatni raport kwartalny, spoglądając na światła miasta z okna swojego wieżowca. Caroline wyrobiła sobie markę jako szanowany analityk inwestycyjny na Wall Street. Uosabiała idealną karierowiczkę z jej wyrafinowanymi rysami i eleganckim garniturem, choć jej oczy były ciepłe. Dobra robota. Nie powinnaś już iść do domu. Sekretarka Jenny z niepokojem zajrzała do biura. Zegar wskazywał już ósmą. Tak, powinienem. Dziękuję, Jenny. Caroline uśmiechnęła się, zamykając laptopa i zaczęła pakować dokumenty do torby. Chociaż była pasjonatką swojej pracy, jeszcze bardziej ceniła swoje ciepłe życie domowe. Thomas Williams, którego poślubiła trzy lata temu, pracował jako zwykły pracownik w lokalnym banku. Choć jego pozycja wydawała się skromna w porównaniu z karierą Caroline, jego szczerość i życzliwość całkowicie podbiły jej serce. Jestem pewna, że w domu czeka na mnie ciepła kolacja, pomyślała, czując ciepło w sercu. Thomas był dobrym kucharzem i zawsze przygotowywał coś specjalnego w dni, kiedy pracowała do późna. Kiedy otworzyła drzwi do ich domu, z kuchni unosił się aromat gulaszu wołowego, tak jak się spodziewała. Jestem w domu, powiedział Thomas. Witaj w domu, Caroline. Thomas przywitał ją w fartuchu i pocałował w policzek. Znowu pracowałaś dziś do późna. Musisz być zmęczona. Caroline uśmiechnęła się, zdejmując płaszcz. Trochę. Ale czuję się lepiej teraz, gdy jestem w domu. Ich dom znajdował się w spokojnej okolicy na przedmieściach Bostonu. Nie za duży, nie za mały dom, który wybrali razem. Była to nieruchomość, na którą Thomas nie mógłby sobie pozwolić ze swoją pensją, ale Caroline nie miała zastrzeżeń co do pokrycia większości kosztów, mówiąc, to nasz dom. Podczas kolacji Caroline słuchała, jak Thomas opowiada o swoim dniu. Z zainteresowaniem mówił o drobnych wydarzeniach w pracy i interakcjach z klientami. Uwielbiała te proste, codzienne rozmowy. Przy okazji dzwoniła dziś Jennifer, powiedział Thomas, podnosząc kieliszek z winem. Caroline zmarszczyła brwi. Jej relacje z siostrą Jennifer były skomplikowane. Pomimo urody modelki, Jennifer nie miała stałej pracy i była finansowo zależna od rodziców. Zawsze była rozpieszczana przez rodziców i wybaczano jej wszystko. Nie zmieniło się to od dzieciństwa. Co powiedziała? Chodzi o wycieczkę na Hawaje, którą planują twoi rodzice. Chcą, żebyśmy wszyscy pojechali w przyszłym miesiącu. Caroline odłożyła widelec. Po raz pierwszy o tym usłyszała. Robert i Marta wydawali się chcieć wakacji z całą rodziną. Thomas powiedział łagodnie, ale Caroline nie mogła powstrzymać się od gorzkiego uśmiechu. Jej rodzice faworyzowali Jennifer, zawsze ją rozpieszczając. Jednak w przypadku Caroline byli surowi, biorąc jej sukces za pewnik i nigdy nawet nie wyrażając wdzięczności. Mimo to Caroline od lat opiekowała się starzejącymi się rodzicami.
Pomagając im w spłacie kredytu hipotecznego i pokryciu kosztów leczenia. Rozumiem, odpowiedziała bez ogródek. A kto za to płaci? Thomas lekko odwrócił wzrok. Cóż, nie słyszałem jeszcze szczegółów na ten temat. Rozumiem, powiedziała zrezygnowana. Więc ostatecznie to ja zapłacę. Thomas chwycił ją za rękę. Caroline, czy nie o to chodzi w rodzinie? Pomaganie sobie nawzajem. Caroline skinęła głową na słowa męża. Z pewnością była to prawda. Jednak czasami ta pomoc wydawała się bardzo jednostronna. Ostatnio zauważyła, że Thomas często odwiedza dom jej rodziców. Wyjaśnił, że ma to na celu poprawę relacji rodzinnych, ale coś było nie tak. Zwłaszcza, że wydawało się, że rozmowy między Thomasem i Jennifer były coraz częstsze. Wycieczka na Hawaje, Caroline wzięła łyk wina i uśmiechnęła się. W porządku. Może spędzenie czasu z całą rodziną nie byłoby takie złe. Twarz Thomasa rozjaśniła się. Wiedziałem, że to powiesz. Jutro dam znać Jennifer. Wstał radośnie i skierował się w stronę kuchni. Błękitne niebo wyspy Maui powitało rodzinę Caroline. W ekskluzywnym ośrodku na plaży Wailea recepcjonistka przywitała ich aloha i uśmiechem. Rezerwacja dla rodziny Montgomery Williams. Mamy dla was apartament z widokiem na ocean i dwa pokoje typu deluxe. Gdy Caroline podała swoją kartę kredytową, zobaczyła, że jej matka Marta uśmiecha się z satysfakcją. Zgodnie z oczekiwaniami, Caroline płaciła za wszystko. Mimo to, wierząc, że czas spędzony razem jako rodzina jest cenny, starała się zachować pogodną postawę. Thomas, mógłbyś przynieść bagaże, kiedy Caroline zawołała męża, ten był pogrążony w rozmowie z Jennifer. Kiedy zobaczyli, że się zbliża, nagle przestali rozmawiać. O czym rozmawialiście? Caroline zapytała z uśmiechem. Och, tylko o zajęciach, odpowiedział Thomas, wyglądając na nieco zmieszanego. Jennifer mówiła, że jest zainteresowana snorkelingiem. Jennifer skinęła głową. Tak. Czyż nie jest cudownie pod wodą? Caroline wyczuła dziwną atmosferę między nimi, ale przytaknęła. Tak, jest cudownie. Po umieszczeniu bagaży w pokojach i rozlokowaniu się, postanowiły zjeść późny lunch w hotelowej restauracji. Z miejsc na tarasie mieli widok na błękitny ocean. To jest cudowne, wykrzyknęła Marta. Caroline, dziękuję ci bardzo za umożliwienie tej podróży. Był to rzadki wyraz wdzięczności ze strony matki. Caroline była nieco zaskoczona, ale odpowiedziała, nie ma za co. Jenny potrzebowała małej przerwy, wyjaśnił Robert, jej ojciec. Ostatnio była niestabilna emocjonalnie. Ta wycieczka na Hawaje powinna ją rozweselić. To prawda, zgodziła się Marta.
Jenny jest wyjątkowym dzieckiem i potrzebuje specjalnej opieki. Caroline nie mogła się powstrzymać od zmarszczenia brwi. Zawsze nazywali Jennifer wyjątkową i traktowali ją z nadmierną ochroną. Tymczasem zmagania i sukcesy Caroline były postrzegane jako oczekiwane. Zgadzasz się, prawda, Thomas? Zapytał Robert, zwracając się do męża Caroline. Oczywiście, odpowiedział natychmiast Thomas. Jennifer potrzebuje czasu na relaks. Caroline poczuła lekki niepokój na słowa męża. Od kiedy Thomas tak bardzo martwił się o jej siostrę? Wcześniej nie byli ze sobą szczególnie blisko. Tej nocy Caroline była na balkonie, popijając wino i wpatrując się w ocean. Thomas brał prysznic, zostawiając ją samą w pokoju. Jej telefon zadzwonił z powiadomieniem o wiadomości. Było to niezobowiązujące powitanie od Jennifer, która z niecierpliwością czekała na jutrzejszą imprezę na plaży. Caroline zaczęła odpowiadać, ale jej palce zamarły. W jakiś sposób nie mogła pozbyć się wrażenia, że coś kryje się za tymi prostymi słowami. Następnego ranka rodzina miała spędzić dzień na plaży. Jednak podczas śniadania Thomas nagle wstał. Przepraszam, ale właśnie dostałem pilny telefon z banku, powiedział, wyglądając na nieco zaniepokojonego. Muszę zająć się pewną sprawą w pracy. To może potrwać kilka godzin. Podczas pobytu na Hawajach. Caroline zapytała podejrzliwie. Nie jesteś na wakacjach? Cóż, tak, ale to ważna sprawa dla klienta. Thomas unikał jej spojrzenia. Wkrótce wrócę. Po jego wyjściu Caroline powiedziała do rodziców. Czy to nie dziwne? Trudno sobie wyobrazić sytuację awaryjną w pracy Thomasa, która wymagałaby uwagi podczas wakacji. Jesteś zbyt podejrzliwa, Caroline, westchnęła Marta. Zawsze spodziewasz się najgorszego. To twój problem. Matka ma rację, zgodziła się Jennifer. Thomas jest po prostu odpowiedzialny. To dobry człowiek. Caroline przytaknęła w milczeniu, ale niepokój w niej narastał. Wyjęła telefon i zadzwoniła do firmy Thomasa. First National Bank, w czym mogę pomóc? Odpowiedziała recepcjonistka. Witam, tu żona Thomasa Williamsa. Chciałabym się z nim skontaktować. Pan Williams, kobieta zastanowiła się przez chwilę, zanim odpowiedziała. Według naszych danych w tym tygodniu jest na wakacjach. Nie ma żadnych pilnych spraw, o których wiem. Rozumiem, dziękuję, rozłączyła się Caroline. Serce zaczęło jej walić. Thomas kłamał. Ale dlaczego? Gdzie był i co robił, a w porze lunchu Thomas nie wrócił? Caroline usiadła na tarasie, próbując uczestniczyć w rozmowie. Jej rodzice i Jennifer rozmawiali wesoło, jakby nieobecność Thomasa w ogóle ich nie dotyczyła. Jennifer, to powiadomienie z twojego telefonu, powiedziała Caroline, zauważając dźwięk dochodzący z torby jej siostry.
Jennifer pospiesznie sięgnęła do torby i wyciągnęła telefon. Caroline rzuciła okiem na wiadomość wyświetloną na ekranie. Wszystko gotowe na dziś. Nadawca miał na imię T. Jennifer szybko przycisnęła telefon do piersi, mówiąc, że to nic takiego. To tylko konsultacja w sprawie podróży. Od kogo? Zapytała Caroline, starając się zachować spokój. Tylko przewodnik. Jennifer zarumieniła się lekko. Szuka dla nas kilku opcji. Caroline przytaknęła cicho. Starała się nie okazywać swoich emocji. Jednak w środku zaczynała szaleć burza. Te prawie na pewno był Thomasem. I o jakich przygotowaniach mówili, jeśli Thomas powie, że jutro wychodzi sam, pójdę za nim, postanowiła nagle Caroline. Co ty mówisz, Caroline? Wykrzyknęła Marta. Podążanie za mężem to szaleństwo. Powinnaś mu zaufać. Matka ma rację, Caroline, powiedziała przekonująco Jennifer. Popadasz w paranoję. Ale intuicja Caroline nakłaniała ją do poszukiwania prawdy. Coś było nie tak. I musiała wiedzieć, co to było. Jeśli nic nie jest ukrywane, to nie ma problemu, powiedziała cicho Caroline. Gdy poranne słońce zmieniło kolor oceanu Maui na złoty, Caroline już się obudziła. Prawie nie spała przez całą noc. Obserwując śpiącą twarz Thomasa obok siebie, planowała swój dzień. Podczas śniadania Thomas nerwowo sprawdzał swój telefon. Przepraszam. Mam dziś jeszcze jedną sprawę do załatwienia. Caroline zapytała spokojnie. Jaką sprawę? Cóż, jest pewien problem, którego nie udało mi się wczoraj rozwiązać. Był wymijający. Muszę wyjść na chwilę. Wrócę po południu. Caroline spojrzała na rodziców i Jennifer. Nic nie powiedzieli, kontynuując posiłek, jakby się tego spodziewali. Thomas, powiedziała cicho. Jeśli kłamiesz, powiedz mi teraz szczerze. O czym ty mówisz? Thomas zmarszczył brwi. Właśnie idę do pracy. Robert odchrząknął i przerwał. Caroline, zaufaj swojemu mężowi. Bycie podejrzliwym nie jest dobre. To prawda, zgodziła się Marta. Zawsze spodziewasz się najgorszego. Dlatego nie możesz być szczęśliwa. Caroline zacisnęła usta, ale w środku była zdeterminowana. W milczeniu skinęła głową i kontynuowała jedzenie śniadania. Po wyjściu Thomasa powiedziała rodzicom, idę na zakupy. Jej rodzice odetchnęli z ulgą i powiedzieli, baw się dobrze. Jennifer pokazała nienaturalny uśmiech i dodała, mam nadzieję, że znajdziesz jakieś fajne pamiątki. Caroline przebrała się w okulary przeciwsłoneczne i czapkę. Zanim opuściła hotel, wciąż widziała Thomasa. Szedł szybko plażową drogą w kierunku postoju taksówek. Caroline szybko złapała kolejną taksówkę i poprosiła kierowcę. Proszę jechać za tym samochodem. Zabawa w detektywa, proszę pani, starszy kierowca uniósł brew. Czy to jakiś problem? Caroline odpowiedziała chłodno. Wcale nie. Kierowca wzruszył ramionami.
Nie jest to rzadkie na Hawajach. To romantyczne miejsce, zdarzają się różne dramaty. Pojechali taksówką Thomasa do północnej części wyspy. Około dwadzieścia minut później Thomas wysiadł przed małym białym kościołem. Widoczna była tabliczka z napisem McKenna Chapel. Poczekaj tutaj, powiedziała Caroline do kierowcy, wręczając mu gotówkę. Zaraz wracam. Ukryła się w niewielkiej odległości od kościoła i obserwowała, jak Thomas wchodzi do kaplicy. Kiedy zniknął, Caroline powoli podeszła do kościoła. Słabo widziała wnętrze przez okna kaplicy. Serce Caroline waliło, a ręce jej się trzęsły. Wzięła głęboki oddech i cicho weszła przez boczne drzwi. Widok, którego była świadkiem, sprawił, że zamarła. Jennifer, ubrana w białą suknię ślubną, stała przed ołtarzem. Obok niej stał Thomas w smokingu. Trzymali się za ręce, a mężczyzna, który wyglądał na pastorę, coś czytał. W pierwszym rzędzie kościoła siedzieli rodzice Caroline. Szczęśliwe uśmiechy zdobiły ich twarze. Caroline ukryła się w cieniu ściany i pochyliła lekko do przodu, aby usłyszeć ich głosy. Ona nie wie, prawda? Dało się słyszeć zaniepokojony głos Jennifer. Nie martw się, spokojnie, odpowiedział Thomas, trzymając ją za rękę. Ona niczego nie podejrzewa. Jest tak nieświadoma, że tego nie zauważy. Marta się roześmiała. Caroline zawsze ma głowę zaprzątniętą pracą. Nie może sobie nawet wyobrazić naszego planu. Co będzie po ślubie? Zapytał Robert. Najpierw poproszę o rozwód i dostanę połowę majątku Caroline. Jej duma jest tak wysoka, że podda się bez walki. Głos Thomasa był zimny i wyrachowany. Potem przeprowadzimy się do Nowego Jorku. Mam też udziały w jej firmie, więc jeśli wszystko pójdzie dobrze, mogę nawet dostać się do zarządu. I nie będziemy musieli martwić się o naszą starość, powiedziała radośnie Marta. Caroline nas nie opuści, więc jeśli podzielimy się jej majątkiem, nasze pozostałe lata będą bezpieczne. Kiedy twoje ponowne małżeństwo z Jennifer wyjdzie na jaw, zaszkodzi to reputacji Caroline w jej firmie, dodał Robert. Wtedy nie będzie w stanie nam się oprzeć. Ciało Caroline drżało, ale jej oczy były zimne i czyste. Wyjęła smartfon i zaczęła nagrywać rozmowę. Następnie po cichu sfilmowała ceremonię. Jak myślisz, co teraz robi Caroline? Jennifer zapytała z chichotem. Pewnie siedzi bezczynnie w hotelu, wzruszył ramionami Thomas. Myśli, że jest mądra. Ale tak naprawdę łatwo ją oszukać. Właśnie dlatego się z nią ożeniłem. Zimny gniew ogarnął serce Caroline, ale na jej twarzy nie pojawiły się żadne emocje. Jej analityczny umysł już planował kolejny ruch. Gdy uznała, że zebrała wystarczającą ilość dowodów, po cichu opuściła kościół. Wróciła do czekającej taksówki i powiedziała, proszę, zabierz mnie z powrotem do hotelu. Wszystko w porządku. Kierowca spojrzał z niepokojem na Caroline na tylnym siedzeniu.
Wyglądasz blado. Tak, nic mi nie jest, odpowiedziała spokojnie Caroline. W jej głosie nie było drżenia. Muszę tylko wprowadzić pewne zmiany w moich planach życiowych. Po powrocie do hotelu, Caroline weszła do swojego pokoju i zamknęła drzwi. Usiadła na łóżku i przejrzała zebrane nagrania i zdjęcia. Wszystko było jasne. Jej mąż, siostra i rodzice ją zdradzili. W głowie Caroline rozpoczęła się chłodna analiza. Otworzyła laptopa i zaczęła pisać e-maile. Pierwszy był do jej przyjaciółki prawniczki, Judith Harris. Judith. Potrzebuję pilnej porady prawnej. Mam dowody na niewierność i oszustwa mojego męża. Proszę o zapoznanie się z załączonymi plikami. Przygotuj postępowanie rozwodowe na możliwie najkorzystniejszych warunkach. Proszę również o poradę, jak legalnie zatrzymać wsparcie finansowe dla moich rodziców. Następny e-mail był do jej prywatnego bankiera, Toma. Proszę o pilne przeniesienie wszystkich aktywów w moim imieniu na konta nieznane mojej rodzinie. Przygotuj również dokumenty, aby zainicjować sprzedaż naszego domu. Szczegóły wyjaśnię po powrocie. Na koniec wysłała e-mail do dyrektor H R, Lisy. Z powodów osobistych muszę wrócić z wakacji wcześniej, niż planowałam. Jutro rano wylatuję pierwszym samolotem do Nowego Jorku. Wrócę do normalnych obowiązków w następny poniedziałek. Po wysłaniu wszystkich e-maili. Caroline otworzyła walizkę i zaczęła pakować tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Jej ruchy były mechaniczne i wydajne. Nie było czasu na łzy smutku czy złości. Teraz był czas na działanie. Caroline uśmiechnęła się cicho. Nie docenili jej. Ani jej rodzina, ani mąż nie wiedzieli, jak spokojna i wyrachowana potrafi być. Nie rozumieli, dlaczego nazywano ją najbystrzejszym analitykiem inwestycyjnym na Wall Street. Wybrałeś niewłaściwą osobę, wyszeptała. Odwracając się plecami do pięknego oceanu Maui widocznego z okna, Caroline zaczęła przygotowywać zemstę. W jej sercu był smutek z powodu ludzi, których kiedyś kochała, ale jeszcze silniejsza była jej determinacja. Determinacja, by zapłacili za swoją zdradę. Caroline opuściła Hawaje przed świtem. W recepcji zostawiła krótką notatkę zaadresowaną do rodziny. Musiałam wyjechać wcześniej w pilnej sprawie. Udanych wakacji. Tylko ta zimna wiadomość. W samolocie do Nowego Jorku Caroline wpatrywała się w chmury za oknem, hartując serce i formułując swój plan. Jej umysł był spokojny i jasny. Umiejętności analityczne i zdecydowanie, które pielęgnowała jako najlepszy analityk inwestycyjny, kształtowały teraz jej zemstę. Kiedy słowo zemsta przeszło jej przez myśl, była nieco zaskoczona. Nie sądziła, że będzie żywić takie emocje. Powiedziała sobie jednak, że nie jest to tylko emocjonalny odwet, ale poszukiwanie sprawiedliwej rekompensaty za zdradę. Po przybyciu do swojego bostońskiego domu, Caroline natychmiast przystąpiła do działania. Jej ruchy były sprawne.
Najpierw spotkała się twarzą w twarz z Judith Harris, najlepszym adwokatem rozwodowym. To kompletne oszustwo, oświadczyła Judith po obejrzeniu nagrań i zdjęć z Hawajów. Z prawnego punktu widzenia można to nawet uznać za próbę bigamii. Możemy przystąpić do rozwodu na najkorzystniejszych warunkach. Dziękuję. Judith, odpowiedziała spokojnie Caroline. Chcę również zaprzestać finansowego wspierania moich rodziców. To też jest możliwe, Judith pokazała jej dokumenty. Twoja pomoc dla rodziców była świadczona bez umów prawnych, więc można ją zatrzymać w dowolnym momencie. Caroline spotkała się również z prywatnym bankierem i zmieniła dostęp do wszystkich wspólnych kont, przenosząc aktywa na oddzielne konta nieznane Thomasowi i jej rodzinie. Wykorzystując swoją wiedzę jako analityk ekonomiczny, rozpoczęła również procedury mające na celu prawne zablokowanie dostępu do emerytur swoich rodziców. Cena za próbę wykorzystania mojego życia będzie wysoka, stwierdziła Caroline. Następnie zorganizowała przeprowadzkę. Postępując zgodnie z jej instrukcjami, przeniesieli większość przedmiotów z domu do nowego miejsca przechowywania. Pamiątkowe zdjęcia, drogie meble, kolekcje dzieł sztuki, które razem zebrali, zabrała wszystko. Zostaw wszystko, co wybrał Thomas, przecinek. Poinstruowała chłodno. W rzeczywistości nie było prawie nic. W końcu to ona stworzyła większość ich domowego życia. Po przeprowadzce napisała tylko jedno słowo czerwoną farbą na pustej ścianie. Słowo wyglądało jak krzyk z jej serca. Wiedziała również, że jej rodzice cenili sobie reputację społeczną ponad wszystko. Uporządkowała więc wszystkie dowody romansów ojca, fałszywej działalności charytatywnej matki i uchylania się od płacenia podatków. Były to rodzinne sekrety, o których wiedziała i które ukrywała przez lata. Tak jak oni nie dbali o moją reputację, tak ja nie będę dbać o ich, powiedziała sobie Caroline. W końcu skontaktowała się z lokalnym agentem nieruchomości i rozpoczęła procedurę sprzedaży domu. Chcę jak najszybciej uwolnić się od tego miejsca zdrady, powiedziała. Kiedy wszystkie przygotowania zostały zakończone, Caroline przeprowadziła się do nowego mieszkania. Nikomu nie zdradziła swojego nowego adresu, całkowicie zacierając ślady. Czekała na dzień, w którym Thomas i pozostali wrócą z Hawajów. Tego dnia pracowała normalnie w swoim biurze. Analizując liczby na ekranie, od czasu do czasu sprawdzała swój telefon komórkowy. W końcu przyszła wiadomość od Judith. Dotarli do domu. Wszystko idzie zgodnie z planem. Caroline uśmiechnęła się cicho i wróciła do pracy. Kiedy Thomas, Jennifer i jej rodzice wrócili z Hawajów, czekał na nich szokujący widok. Otwierając drzwi wejściowe, najpierw zobaczyli pusty dom z dużym napisem na ścianie. Ostrożnie przechodząc do salonu, odkryli, że pozostał tylko ciężki drewniany stół, na którym starannie ułożono dokumenty rozwodowe i dokumenty dotyczące podziału majątku. Judith, prawniczka Caroline, stała tam w drogim garniturze z zimnym wyrazem twarzy. Co się dzieje? Zapytał zdumiony Thomas, któremu Judith spokojnie wyjaśniła. Pani Caroline Montgomery wie o wszystkim.
Łącznie z ceremonią na Hawajach, powiedziała, odtwarzając na tablecie zdjęcia i nagrania z kaplicy. Jennifer zbladła. A jej rodzice za nie mówili. Gdzie ona jest? Zapytał gorączkowo Thomas. Musimy porozmawiać. Nie macie już nic do powiedzenia, odparła zimno Judith. Pani Caroline nie wróci do waszego życia. To ostatnie spotkanie. Na stole leżały również dokumenty prawne pokazujące, że Caroline opróżniła wszystkie wspólne konta bankowe rodziny i rozpoczęła procedury sprzedaży domu. To uzasadniona reakcja na nieuczciwe działania, kontynuowała Judith. Pani Caroline wycofała wszystkie fundusze emerytalne dla swoich rodziców. To oczywiste, że potrzebowałeś jej pomocy przy spłacie kredytu hipotecznego i pokryciu kosztów leczenia. Na jej biurku leżały zdjęcia z nowymi przyjaciółmi, a na ścianie wisiały certyfikaty honorujące jej osiągnięcia. Pani Montgomery, przygotowania do spotkania zarządu zakończone, zawołała sekretarka. Dziękuję, Alison, uśmiechnęła się Caroline, porządkując dokumenty. Po rozwodzie wróciła do swojego panieńskiego nazwiska. Caroline świeciła jaśniej niż wcześniej. Raz w tygodniu spędzała czas z psychologiem, ucząc się doceniać samą siebie. Z pomocą doradcy była w stanie stawić czoła bólowi z przeszłości i przezwyciężyć go. Prawdziwa siła to odwaga, by wstać, napisała w swoim pamiętniku. Przed udaniem się na spotkanie zerknęła na wycinek z gazety w szufladzie biurka. Był to artykuł o jej byłym mężu i rodzinie. W małym mieszkaniu na przedmieściach Chicago Thomas wracał z kolejnej rozmowy kwalifikacyjnej, ubrany w tani garnitur. Ciężkimi krokami otworzył drzwi i mruknął. Znowu się nie udało. Od czasu rozwodu z Caroline jego kariera chyliła się ku upadkowi. Stracił wiarygodność, a jego reputacja w branży bankowej gwałtownie spadła. Obok niego stała Jennifer, która teraz pracowała jako kasjerka w supermarkecie. Na jej niegdyś pięknej twarzy malowało się zmęczenie i żal. Co my sobie wtedy myśleliśmy? Pytała siebie wiele razy. Rodzice Caroline również stanęli w obliczu trudnej rzeczywistości. Po utracie wsparcia finansowego musieli przenieść się do skromnego mieszkania dla osób starszych. Co więcej, ich reputacja społeczna całkowicie upadła z powodu ujawnienia tajemnic w ich społeczności. Dawni przyjaciele zdystansowali się i czekała ich samotna starość. Do drzwi biura Caroline rozległo się pukanie. Wejdź, odpowiedziała, a mężczyzna z ciepłym uśmiechem zajrzał do środka. Przyszedłem potwierdzić naszą randkę przed spotkaniem, uśmiechnął się do niej Michael Harrison. Był profesorem uniwersyteckim, którego poznała na seminarium inwestycyjnym rok temu, a teraz jej nowym partnerem. Oczywiście, że nie zapomniałam, Caroline odwzajemniła jego uśmiech. Jego obecność dawała jej spokój. W ten weekend Caroline organizowała przyjęcie przy grillu w ogrodzie swojego nowego domu. Otaczała ją rodzina, którą wybrała, przyjaciele, którzy naprawdę ją cenili. Obok niej stał Michael.
Posyłając jej ciepłe spojrzenia. Wznieśmy toast, Caroline wzniosła kieliszek za nowy rozdział w życiu. Uśmiechnęła się cicho. Caroline w końcu zrozumiała. Prawdziwa rodzina to nie więzy krwi, ale relacje, w których ludzie szanują i wspierają się nawzajem. Nie wybaczyła całkowicie swoim rodzicom ani Thomasowi, ale wyciągnęła wnioski z ich zdrady i stała się silniejsza. Możemy wybrać, by iść przez życie z ludźmi, którzy znają i szanują naszą wartość, powiedziała swoim przyjaciołom. Więzy krwi to przypadek, ale prawdziwe więzi to wybór. Nowe życie Caroline rozpoczęło się, gdy zdecydowała się poznać swoją wartość i zbudować prawdziwe relacje. Z popiołów zdrady odnalazła prawdziwe szczęście.